Zapraszamy na dziesiąte Dni Karpia w Dolinie Baryczy. Kalendarz jest pełen różnorodności i nowości. Aż pięćdziesiąt siedem różnych wydarzeń podzielonych na cztery główne kategorie. Wydarzenia plenerowe, aktywne, edukacyjne oraz gastronomiczne. Szczegóły programu w informatorach oraz na w w w kropka dni karpia kropka barycz kropka p l. Z okazji jubileuszu przygotowaliśmy dla Państwa wyjątkową atrakcję. Duma naszego regionu i jego największe dziedzictwo kulturowe, Karp wychodzi na ląd. Kolorowe dzieła sztuki niebawem będzie można znaleźć przy największych atrakcjach turystycznych i miejscach edukacji regionalnej i przyrodniczej, od Przygodzic po Żmigród. Wyrusz na kolorowy szlak karpia!